Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem przyjrzymy się planom, jeden z nich już nie jest taki świeży, prezydenta elekta Stanów Zjednoczonych, który zamierza zadbać o interes swojego kraju w ramach swojej polityki Ameryka najpierw. Co jest zrozumiałe, gdyż każdy normalny przywódca, obecnie takich jest jak na lekarstwo, powinien dbać najpierw o swój kraj i swój naród, ukośnik lud, jeśli rządzi krajem wielonarodowym. I pan prezydent elekt wraca do pomysłu zakupu Grenlandii od Danii. Taki pomysł pojawił się już na przełomie 2019 i 2020, czyli końcówki jego pierwszej kadencji. Jest to bardzo mądre, gdyż przyłączenie Grenlandii do Stanów Zjednoczonych właśnie spowodowałoby, że dostępu do zwłaszcza metali rzadkich, jakich pod kopułą lodu jest dużo na terenie Grenlandii, wysoce autonomicznego terytorium Danii obecnie, nie mieliby dostępu ani Rosjanie, ani Chińczycy, ale mieliby Amerykanie lub ich sojusznicy. Kolejnym ważnym pomysłem, jaki prezydent elekt już wyartykułował w typowy dla siebie sposób, jest odzyskanie kompletnej kontroli nad kanałem panamskim. Warto wspomnieć, o czym tutaj zaraz krytycy amerykańskiej administracji nie chcą pamiętać, że kanał panamski w latach 1904-1914 wybudowały amerykańskie firmy za amerykańskie pieniądze. Sami Latynosi nie byliby w stanie tego zrobić. I warto też pamiętać, że przez kilkadziesiąt lat Amerykanie zawiadowali kanałem, a kiedy rząd panamski chciał na przełomie 89 i 90 roku 1900 upaństwowić gwałtownie kanał panamski, to jeszcze wtedy przed odejściem administracja prezydenta Busha seniora zorganizowała interwencję i zmieniono rząd w Panamie. Oczywiście tutaj się zaraz do mnie, zwłaszcza Bricksowcy, doczepią, że to tamto, ale to jest dobry przykład dbania o własne interesy. I pan prezydent elekt już się nie cacka w swoich komentarzach i nie ubiera swoich słów w propagandę o globalnej wiosce, dobroci całej ludzkości, wspaniałej przyszłości we wspólnocie ogólnoświatowej, w roztopionym bez narodów świecie, gdzie jedna wielka, szczęśliwa ludzkość żyje. Oczywiście to są pierdoły, które wbijano nam ostatnie kilkadziesiąt lat tylko po to, żeby duże korporacje o zasięgu międzynarodowym, jeśli chodzi o ich działalność, mogły zwyczajnie łoić kasę na narodach, które tej propagandzie uległy przez ich skorumpowane rządy, nic więcej. Obecnie widać jest trend i oby się dalej utrzymał, że każdy kraj powinien zadbać o siebie i tak jak Ameryka najpierw, tak każdy kraj powinien mieć takich przywódców, żeby dla nich ich kraj był najważniejszy na pierwszym miejscu. I wtedy jesteśmy w normalnym świecie, gdyż, jak pokazuje historia, ale i rzeczywistość, jedyną strukturą, która jest w stanie zapewnić nam jako taki dobrobyt, jako takie bezpieczeństwo, nigdy doskonałe, bo świat nie jest doskonały, jest jedynie państwo narodowe. I żadna inna struktura, zwłaszcza tak zwana ponadnarodowa lub globalna, nie zapewni nam tego, czego potrzebujemy, gdyż świat jest za duży, zbyt złożony i nawet dzisiaj pomimo zdobyczy technologii są trudności komunikacyjne między oddalonymi od siebie obszarami. Dlatego dobrze się dzieje, że od największego współczesnego mocarstwa idzie przykład dbania o swoje własne interesy, oby tak dalej i oby w innych krajach zaczęto postępować tak samo. Wtedy wracamy do normalności i możemy zapewnić sobie najmocniej, jak to tylko możliwe, dobrobyt i bezpieczeństwo. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.